To ja. Blanche Whitman we własnej osobie. Królowa histerii. Uczestniczyłam w eksperymentach z samą sobą. Byłam medium doktora Charcot, męczennicą i ofiarą badań naukowych nad radem.
Znaleźliśmy taki punkt obserwacyjny
Do poznania natury kobiety.
i istoty miłości.
Pan Charcot twierdzi, że eksperymenty z atakami histerii w szpitalu Salpêtrière dowiodły, iż kobietę do pewnego stopnia można rozpatrywać jako maszynę, że poprzez mechaniczne oddziaływanie na nią można u niej wywołać określone stany emocjonalne.
Hopla! Trzeba poddać się szaleństwu!
Jak się teraz czuję? Chcę brioszkę. Proszę przynieść mi brioszkę. Pan Charcot powiedział, proszę przynieść pani Blanche Whitman brioszkę!